Wolność. No to ja mówię, nie, to jest taka swoboda jest, że człowiek nie czuje nic nad głową. Nie czuje tego, nie nad głową. No kiedyś to każdy się tam bał wypowiedzenia, bo nie wiadomo jak to tam coś było, nie? No to wiadomo, że ten ustrój taki był i to było to. Że tego człowiek nie czuje, jak osobiście to nie czuje, bo no, gdzie chcę to wyjadę, gdzie chcę jechać, nie? To pojadę to tego. To jest takie, tylko to jest odczucie, ale to resztę to mnie po prostu, to jest taka wolność, nie? To ja tylko mogę to być wdzięczny za to, że takie coś zaistniało.